Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Antidotum, odcinek 243. Przepraszamy Was, że tak późno dzisiaj, ale wczoraj nie dałem rady, wróciłem po seminarium i ja już po prostu padłem. Już po prostu było bęc i mnie nie było. I spałem dzisiaj do 8 coś, prawie 9. Tak długo spałem. No ale czasem trzeba dłużej pospać. <clears throat> Jutro znowuż wyjazd do Ostrołęki, no więc dobra, nagrywamy. Kochani, dzisiejsze czytanie z Księgi Liczb, 21 rozdział o miedzianym wężu. Posłuchajmy.
<clears throat> Od góry Hor szli Izraelici w kierunku Morza Czerwonego, aby obejść ziemię Edomu. Podczas drogi jednak lud stracił cierpliwość i zaczęli mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi. Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył nam się już ten pokarm mizerny. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi, tak że wielka liczba Izraelitów zmarła. Przybyli więc ludzie do Mojżesza, mówiąc: zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie. Wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. Wstawił się Mojżesz za ludem. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: sporządź węża i umieść go na wysokim palu. Wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu. Sporządził więc Mojżesz węża miedzianego i umieścił go na wysokim palu. I rzeczywiście, jeśli kogoś wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża miedzianego, zostawał przy życiu. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. No dokładnie niech będą Bogu dzięki. Oczywiście znowuż ten symbol tego węża na palu to jest znowuż taki typ Chrystusa, to pokazane, tego co zrobi Pan Jezus na drzewie krzyża, zbawienie, ale to jest zapowiedź. Jesteśmy teraz w okresie Wielkiego Postu i dochodzimy do tego świąt zbawiennych dla nas, nie? Ale mimo tej zapowiedzi, no ważne jest, żeby się skupić na tym, co tutaj, teraz w Starym Testamencie, co oni przeżywali. No, zaczęli sam szemrzeć przeciwko Bogu, więc zaczęli narzekać na Boga. <clears throat> Sytuacja, w której byli, dla nich zaczęła stawać się trudna i monotonna. Ja myślę, że każdy z nas może się w czymś takim odnaleźć, że gdzieś mnie dopada monotonność i trud życia. No i co? Tak naprawdę <laughs> można by dzisiaj wziąć z Izraelitów przykład. No suszyli głowę Bogu. I tu mi się przypomina ta przypowieść upierdliwej wdowy, nie? Ta, co naprzykrzała się. I z powodu jej upierdliwości sędzia musiał wziąć ją w obronę. No i Bóg też z powodu jakby ich upierdliwości no, wziął ich w obronę, tak? No, znaczy wpierw mieli oczywiście te kąsające węże, które ich no, finalnie zabijały, ale wstawił się Mojżesz za tym ludem.
No i właśnie, jakiej ilość odcinków było to, że czy my możemy targować się z Bogiem, czy my możemy jakby swoją wolę Bogu przedstawić. No jak mamy z Nim relację, to tak, nie? No i Mojżesz się wstawia za tym ludem. Ale co najważniejsze jest, zobaczcie, oni przychodzą, może to zdanie przeczytam. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi, tak, że wielka liczba Izraelitów zmarła. Przybyli więc ludzie do Mojżesza, mówiąc: zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie. Wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. Oni zdali sobie sprawę, że po prostu narzekali. Narzekali. Zamiast popatrzeć na dobro, oj, Bóg nam daje przepiórki z drzewa, Bóg nam daje mannę, znaczy z nieba. Bóg nam daje mannę z nieba. Nie musimy tak naprawdę pracować na jedzenie. My to jedzenie po prostu dostajemy. No trochę takie czasy dzisiejsze koronawirusa, nie? Możemy siedzieć w domu i zamknęliśmy biznes, dostajemy dotacje z państwa. <clears throat> Może nie jest to mega super, wystarcza tylko na przepiórki i mannę, no ale mamy, a możemy coś do tego zrobić, wymyślić coś zrobić w internecie, czy gdzieś jeszcze i gdzieś możemy sobie dorobić, jeśli pomyślimy, jak to zrobić, nie? No ale narzekanie to jest to, co no właśnie zsyła wcześniej czy później przekleństwo. I mówią, zgrzeszyliśmy przeciw Panu, czyli zobaczyli, że robią źle. I wstaw się za nami, aby Pan oddalił od nas węże. Co to pokazuje? To pokazuje, że oni wiedzą, że Mojżesz ma moc wstawienia się za nimi. Ja też dzisiaj to rozumiem, że ci, którzy do nas piszą z prośbą, by się wstawić w ich sprawie, w ich problemie, tak jak mi Sylwia dzisiaj wspomniał o tym małżeństwie, co od 7 lat nie może mieć dzieci. Przy okazji odgłaszamy życie nad wami teraz, nad waszą płodnością i nakazujemy, by wszelki duch niepłodności odszedł precz, niech więcej nie wraca, a niech dzisiaj życie i płodność stanie się udziałem waszego życia przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen.
Amen.
<clears throat> Wstaw się za nami, aby do Pana, aby oddalił od nas węże. No i rzeczywiście są specyficzni ludzie gdzieś wokół nas na ziemi, ludzie, którzy mają relację z Bogiem i Bóg tego ich wstawiennictwa wysłuchuje. Ja też mam jakąś grubą sprawę dla mnie, to też mam takich parę osób, do których mogę ja zadzwonić i poprosić o wstawiennictwo w mojej sprawie i do nich się wtedy zwracam z tą prośbą, tak jak ci dzisiaj do Mojżesza. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza, sporządź tego węża na wysokim palu, tak, każdy ukąszony się tylko spojrzy na niego, pozostanie przy życiu. No i wydaje się to być bardzo banalne, no ale co, ale to działa.
I rzeczywiście, jeśli kogoś wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża miedzianego, zostawał przy życiu. Amen. To jest, kochani, naprawdę dobra nowina.
Amen.
Zostawał przy życiu. I to jest takie piękne, co Pan Bóg robi z człowiekiem. Każdy, kto ucieknie się do Boga, zostanie przy życiu. Ale teraz chcę wrócić do naszych trudnych spraw. Jak to się ma do ciebie, do mnie dzisiaj? Może ty dzisiaj masz trudną sytuację i prosiłeś Boga i nie widzisz rozwiązania. Ja wierzę, że oni też prosili, ale w końcu poszli do Mojżesza. Ale ważny jest ten element pokory. Panie, zgrzeszyłem przeciwko Tobie. Panie, przyszło to zło na mnie, bo ja gdzieś nie dopełniłem czy ślubów Ci złożonych, czy może kogoś znowuż oceniałem, może narzekałem, może szemrałem, narzekałem na to, co dzisiaj mam. No i przyszła jeszcze większa bieda na mnie. Warto się zwrócić do kogoś po prostu o pomoc, nie? Kogo znasz. Oni znali Mojżesza, wiedzieli, że Pan go wysłuchuje. Mieli już to doświadczenie. No i Pan wysłuchał. No ale potem tak decyzja należy do nich, to oni muszą spojrzeć na tego węża, by to się stało. To kobieta musiała się uchwycić frędzli Jezusa, uszaty, by zostać uzdrowioną. Więc ja wam życzę, by no takiej wiary, z jednej strony jak ma Mojżesz, tak, i relacji z Bogiem, z drugiej strony takiej postawy uniżenia, jeżeli błąd się popełniło, to nie żeby go przypudrować, ale stanąć w prawdzie i poprosić Boga o to, by zadziałał w tej sytuacji. Amen.
Amen. A mnie dotyka w tym słowie to, jak Bóg po prostu przez słowo nas uczy i kształtuje i jak nas oczyszcza, że zobaczcie, na poniedziałek to były te czytania <clears throat> o tym, żeby nie osądzać i żeby przyjrzeć się też swojemu właśnie językowi. Czyli już mieliśmy tam grzech takiego osądzania, a dzisiaj jest szemranie, jest to wypowiadanie, znaczy to narzekanie. I też Bóg nas zaprasza do tego, żeby w tym czasie przyjrzeć się sobie i może dzisiaj, może jutro też cały dzień, może cały tydzień albo i miesiąc, spróbuj poświęcić też temu, nie? Co wypowiada twój język? Co wypowiada twój język? Bo słowo też nas chce uczyć nowych postaw, nowych zachowań, chce nas oczyszczać z tego, co jest nieświęte, ponieważ to sprowadza karę bo jest konsekwencją tego, tak? Jest to oni szemrali i przez to szemranie przyszła ta kara. A <clears throat> Ale nasze grzechy języka też mają swoje konsekwencje. Mają swoje konsekwencje. I tutaj Słowo Boże nas tego uczy, żeby dzisiaj, tak jak przedtem było o sądzeniu innych, to dzisiaj przyjrzeć się sobie, na co ja narzekam i ile ja narzekam. I ile ja narzekam. Bo Bóg chce nas właśnie też takich czystych. Oprócz też tego wszystkiego, co to Słowo dzisiaj niesie. To pierwsze czytanie, a drugie, znaczy psalm. Wysłuchaj, Panie, mojego wołania. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a moje wołanie niech przyjdzie do Ciebie. Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza. Nakłoń ku mnie Twe ucho w dniu, w którym Cię wzywam. Szybko mnie wysłuchaj. Poganie będą się bali imienia Pana, a Twej chwały wszyscy królowie ziemi, bo Pan odbuduje Syjon i ukaże się w swym majestacie. Pan przychylił się ku modlitwie opuszczonych i nie odrzuci ich modłów. Należy to zapisać do przyszłych pokoleń. Lud, który się narodzi, niech wychwala Pana. Spojrzał Pan z wysokości swego przybytku, popatrzył z nieba na ziemię, aby usłyszeć jęki uwięzionych, aby skazanych na śmierć uwolnić. I dzisiaj dla mnie ten psalm to niesie też takie spojrzenie mam na swoje życie, jako na taką drogę właśnie, tak jak Izraelici, oni szli do ziemi obiecanej. No ja też idę do mieszkania, które jest pewne dla mnie, przygotowane w niebie. To jest to miejsce, gdzie dla mnie jest przeznaczone. I po drodze są jakby różne wydarzenia życia. To bardzo różne wydarzenia życia, mojego życia. I dzisiaj w nocy, wczoraj się też źle czułam i dzisiaj w nocy obudziłam się to było przed 5:00 i zaczęłam się modlić, ale wiecie co, przypomniał mi się ten król, jak on miał na imię, nie pamiętam, ten, który modlił się do ściany, obrócił się na plecy, modlił się do ściany, nawet jakby już prorok też mu tam nie mógł pomóc, no i nieważne, przypomni mi się to. Ale on się obrócił bardzo chory taki do ściany i mówił do Boga. I ja sobie dzisiaj <laughs> w nocy postawiłam jakąś ścianę, wzięłam Biblię, bo ja często śpię z Biblią albo przykładam Słowo Boże do miejsca, które mnie boli, bo ja wierzę, że Słowo Boże leczy. I przyłożyłam sobie przed twarzą Biblię i zaczęłam się po prostu modlić, zaczęłam wołać do Boga, wołać do Boga, po prostu mówić Mu o tym: Panie, ja się źle czuję, ja nie chcę tego, mnie boli to, ja po prostu tego nie chcę. I Właśnie wysłuchaj mnie, nakłoń ku mnie Twe ucho. W dniu, w którym Cię wzywam, szybko mnie wysłuchaj. Nie? Jaka cudowna relacja człowieka z Bogiem, nie? <laughs> Takie piękne. Człowiek musi być bardzo blisko Boga, żeby tak sobie mógł powiedzieć, szybko mnie wysłuchaj, z wykrzyknikiem. Szybko mnie wysłuchaj.
Amen.
Nie? Amen. I ja dzisiaj Bogu to też powiedziałam, szybko mnie wysłuchaj, bo ja po prostu cierpię. I mówiłam do tej ściany, znaczy do Boga, to była moja ściana. Nie płaczu, ale wierzę, że radości. I to jeszcze bardziej mnie tak ta sytuacja, ta modlitwa tak naprawdę zbliżyła do Boga, bo ja to wielokrotnie też mówię, że dla mnie priorytetowa w życiu jest relacja z Bogiem. To jest absolutnie najważniejsze. I ta modlitwa dzisiaj była takim krokiem do głębszej relacji z Bogiem, takim krokiem w głąb. I wierzę, że Bóg przychyli się do mojej modlitwy, którą ja wypowiadam, bo ja wierzę Bogu, ja ufam Bogu. Wierzę. Ale druga zwrotka jest przepiękna dzisiejszego psalmu. Poganie będą się bali imienia Pana, a Twej chwały wszyscy królowie ziemi. Ja wiecie, ja też wiem, że my głosimy, my ogłaszamy Bożą chwałę, Bożą obecność wszędzie, po to, żeby ludzie zobaczyli, jak mocne jest imię Pana, jak mocne jest imię Pana, jak potężna jest Jego chwała. Potężna jest Jego chwała. Także wszyscy królowie ziemi będą się bali imienia Pana, będą czuć respekt, będą czuć tę bojaźń, to, że jest ktoś ponad nimi, że jest jeszcze ktoś, kto ma jeszcze o wiele, wiele większą władzę, absolutnie nieporównywalną z nimi i ma potężne imię, bo Pan, i znowu jest dzisiaj obietnica, bo Pan odbuduje Syjon i ukaże się w swym majestacie. Ja oczekuję i wiele razy się to już objawiło w moim życiu i też wiele razy doświadczyłam tego, że w różnych przestrzeniach mojej osoby Bóg mnie odbudował. Ja jestem już w tych miejscach odbudowana, ale ciągle też widzę te wyłomy, na przykład właśnie przez grzech, czy przez narzekanie, czy przez jakieś osądzanie. Więc widzę te wyłomy, ale to jest miejsce, też mam nadzieję w sercu, że właśnie i nią żyję. I wiem, że Bóg to zrobi. Nadzieja moja jest taka, że Bóg będzie te wyłomy odbudowywał. Że właśnie ja też staję w tych wyłomach i tam ogłaszam Jego chwałę i odbudowanie właśnie w Bogu i ukaże się w swym majestacie. I moje oczy wiele razy widziały w moim życiu majestat Boga w działaniu i doświadczeniu.
Ale ja chcę ciągle więcej. Znaczy nawet nie ale. Ja chcę więcej. Ja po prostu chcę więcej. Chcę, żeby we wszystkich miejscach we mnie, żebym ja została całkowicie już odbudowana, bo chcę oglądać chwałę. I to Jezus mówił też w Ewangelii, było parę dni temu, tak, że my mamy być napełnieni chwałą Bożą, wypełnieni chwałą Bożą. I to jest to miejsce odbudowywania wyłomów we mnie. Ja to widzę. Widzę to dzisiaj przez to słowo i dziękuję Bogu i chwała Panu.
Chwała Panu. Aklamacja dzisiejsza. Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto go znajdzie, będzie żył na wieki. Go, czyli Chrystusa. Więc mamy, Chrystus jest siewcą, tym, który rozsiewa co? No Słowo Boże. Każdy, kto go znajdzie. No więc w tym słowie możemy go odnaleźć, bo po tym ziarnie poznamy tego siewca, to tak specyficzny siewca. W tym ziarnie możemy go odnaleźć. No i to jest ten kierunek. Jak zwykle znów Kościół wskazuje na Słowo. Tam jest znalezienie Chrystusa. I teraz mamy 8 Jana, czyli kawałek dalej, tam po tej kobiecie cudzołożnej, tak, dzisiaj mamy po dalszy ciąg historii. Więc posłuchajmy.
Jezus powiedział do faryzeuszów: ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Mówili więc Żydzi: czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada, tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, pomrzecie w grzechach swoich. Jeżeli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. Powiedzieli do niego: kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: przede wszystkim po cóż do was mówię? Wiele mam w waszej sprawie do powiedzenia i do osądzenia. Ale ten, który mnie posłał, jest prawdomówny, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię to, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Zauważcie, że to jest, kochani, zaraz po tym sytuacji spotkania z tą kobietą cudzołożną. I tam był ten moment, że Jezus powiedział, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. I Jeden po drugim zaczęli odchodzić. Tam nikt nie powiedział oczywiście przepraszam, pomyliłem się czy coś, ale samym odejściem przyznał, no jestem w grzechu. Jestem w grzechu. Mieli taki szybki rachunek sumienia, nie? I taką konfrontację z tym, no każdy się musiał z tym słowem skonfrontować. No i jak widać, nikt nie mógł temu słowu zaprzeczyć. I teraz on mówi do nich, niektórzy z nich to są ci faryzeusze. Mówi do nich, wy pomrzecie w swoich grzechach. To jest mocne słowo. Dlaczego pomrą w swoich grzechach? Bo nie chcą uznać tego, którego posłał sam Bóg. Dlatego dzisiejsza aklamacja nam mówi, że kto go znajdzie, będzie żył na wieki. Oni nie znaleźli. Dlatego pomrą w swoich grzechach i będą przeznaczeni na wieczne potępienie. Wiem oczywiście, że mówimy do dwóch grup ludzi, tak? Czyli ta grupa ludzi, która już znalazła Chrystusa i wie, o czym jest mowa, bo ma doświadczenie, i będzie ta grupa, która szuka. No i powiedziałbym tak prosto, jeżeli jesteś w tej drugiej grupie, która jeszcze szuka, nie spotkała jeszcze w swoim życiu żywego Chrystusa, no to szukaj Go w tym słowie, choć Żydzi też szukali w słowie. Co trzeba zrobić, żeby do szukania w słowie, gdzie jest zaangażowany intelekt, dołożyć jeszcze swoje serce. Więc żeby też po prostu otworzyć się na to, co może jest poza troszkę rozumem. Trzeba troszkę wybiec troszkę dalej niż rozum pozwala tobie się poruszać. No ale szukaj, no i szukaj ze wszystkich sił. No tu mocne słowo Jezus kieruje do nich, kieruje do tych faryzeuszy. Ale mówi, że zobaczycie kiedy. Gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię to, czego mnie Ojciec nauczył. Zobaczcie, oni wpierw myślą, jak on mówi, że idzie tam, gdzie oni pójść nie mogą, myślą, że się chce zabić, nie? Czyli jakby jeszcze nie wiedzą, że w sumie oni go za chwilę ukrzyżują. Oni za chwilę będą zabijali Jezusa. Jeszcze to w nich nie dojrzało, to pragnienie. Na razie myślą, ale dobrze rozumują, że tam, gdzie my nie pójść nie możemy, czyli no jakby do Szeolu nie możemy z nim pójść, nie? Nie możemy, no bo my jeszcze żyjemy. I się dobrze mamy i młodzi może jesteśmy. I rzeczywiście, jak popatrzymy na dzień śmierci, no to wtedy co się stało? No, zasłona przybytku się rozdzieliła. Nagle Bóg się stał Bogiem bliskim. Od tej pory wszystko było już inaczej. Od tej pory na przykład Żydzi nie potrafili zrozumieć, dlaczego nie da się w świątyni do 70 roku, do dnia zburzenia tej świątyni, dlaczego nie da się domknąć drzwi miejsca Najświętszego. Już nie są w stanie, mimo że to odbudowali, nie byli w stanie tego zamknąć. I dlaczego, czy co zamykali, to te drzwi się same otwierały, bo Bóg jest Bogiem dostępnym dla ludzi, bo Bóg to zmienił w osobie Jezusa. I nikt też nie był w stanie zgasić tej świeczki wiecznej obecności, że ona po prostu się ciągle zapalała, Bóg cały czas był obecny i tradycja żydowska pokazuje, że to się stało do dzisiejszego dnia. No, coś było ponad nimi, nie byli w stanie tego w żaden sposób skontrolować. No, mieli zagwozdkę. Oczywiście ci, którzy do dzisiaj jeszcze żyją w tym starym wierzeniu, starotestamentalnym, no jakoś tam sobie próbowali to obejść, ale prawda jest taka, że nie można temu zaprzeczyć. Ukrzyżowanie Mesjasza na stałe zmieniło także religię żydowską, na stałe. I oni nie mogą przejść wobec tego obojętnie. Dla nas, kochani, oczywiście jest to daleki cały czas fragment. No, dla mnie samego. Ja nie żyję w kulturze żydowskiej, więc jakby nie znam tego obrządku. Ale chciałbym taką jedną analogiczną rzecz powiedzieć. Czas koronawirusa radykalnie zmienił nasz obrządek. Mówię o katolikach, nasz katolicki. Nam się dużo zmieniło w podejściu do naszej religii. Nawet weźmy, nie wiem, przygotowanie dzieci do bierzmowania też jest online'owe, z tego co wiem, a nie takie na żywo, nie? Większość z nas już oglądała mszę i przeżywała mszę w internecie, więc coś się znowuż radykalnie zmieniło. Czego te radykalne zmiany mają dotyczyć? No dotyczy tego, co Bóg mówił już dawno przez proroków. Ja chcę bliskiej relacji. Ja chcę relacji z wami. Nie? No i mówi, gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem. Ja jestem, to znaczy, że ja jestem, to jest imię Boga, czyli że ja, Jezus, jestem Bogiem, jak mój Ojciec mówił, ja jestem, tak? I że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię to, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. I ja wierzę, że te radykalne zmiany, w których też teraz żyjemy, pozwolą wielu uwierzyć w Niego. I cieszę się z tych zmian, które się dzieją, z tego, jak Bóg w czymś, co jest poniekąd trudne i może beznadziejne, znowuż potrafi wyprowadzać dobro. I ja za to dobro dzisiaj Bogu dziękuję. Amen.
Amen.
To Tatusiu, bądź uwielbiony i wywyższony w tym dobru, które czynisz. Bądź uwielbiony i wywyższony w tym dobru, które chcesz dalej czynić. Ja proszę Cię dzisiaj, aby nasze serca były na to otwarte, żeby nasze serca pozwoliły mózgowi na komfort innego myślenia, czy może nawet nie myślenia w pewnych sprawach, a przyjmowania sercem Twojej obecności. Ja Ci dziękuję, Panie, za to, że zmieniłeś historię świata, bieg historii świata. Dziękuję Ci, że Boże, radykalnie wszedłeś. Dziękuję Ci, Jezu, że przelałeś swą krew. Dziękuję Ci, że objawiłeś serce Ojca i pokazałeś, Jak my naprawdę wszyscy jesteśmy w tym sercu Ojca zanurzeni i jak ten Ojciec chce, by w naszym sercu był zanurzony Ojciec, Słowo, Syn, Duch Święty, byśmy się w całej Trójcy poruszali tutaj na ziemi. I Duchu Święty, ja dzisiaj proszę Cię o radykalną zmianę dla każdego z nas, abyśmy się przybliżyli do Ojca, abyśmy nie byli tymi, którzy pomrą w swoich grzechach. O tak, ale byśmy, Panie, poruszali się w Twojej radości, w Twojej miłości. Chwała Ci, Jezu.
Też, Panie, <clears throat> ja chcę wykonywać to, co podoba się Ojcu i chcę mocą Ducha Świętego słyszeć też to, co Ojciec objawia, to, co Ojciec mówi. I Panie, dziękuję Ci za to, że dzisiejsza Ewangelia właśnie pokazuje mojemu sercu to, że Ty wykonałeś każde słowo, które przyszło do Ciebie od Ojca. I byłeś posłuszny. I to dziękuję Ci, Panie, za to, że właśnie to słowo pokazuje owoce posłuszeństwa Słowu Ojca i dziełom Ojca, które się dokonują. Chwała Tobie, Panie, dziękuję Ci za to. Uwielbiam Ciebie, oddaję Tobie, Panie, chwałę i cześć. Chwałę i cześć Twojemu Słowu, Twojemu Słowu, które buduje, które daje wzrost, które umacnia, które podnosi, które kształtuje, oczyszcza.
Amen.
Jest żywe. Chwała Ci, chwała Tobie, Panie, chwała Ci, bądź uwielbiony, Jezu.
Panie, niech pełnia Twego błogosławieństwa porusza się w każdym z nas i błogosławionego dnia dla każdego z nas, także dla nas, Panie. Dodaj nam sił, bo strasznie teraz jakoś, nie wiem, jest tak bym ciągle spał. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Pa, pa.
Pa, pa. I ten król, który się modlił do ściany, to Hiskiasz.
A, Hiskiasz. A ja, słuchajcie, jeszcze chciałem, zapomniałem powiedzieć, bo mi się z pierwszego czytania z tą górą skojarzyło. Dostałem raki. Chcę Adamowi bardzo podziękować. Dostałem raki, takie profesjonalne raki, które się na buty zakłada i można po lodowcach chodzić. Teraz tylko muszę znaleźć czas na te lodowce, bo moim marzeniem jest zdobyć Mont Blanc po trudnej stronie i muszę to robić. Na razie dużo trenuję, żeby budować mięśnie i siłę. Aż czasem będzie ten dzień, kiedy go zdobędę i wyślę wam fotkę z Mont Blanc. Pa, pa!
Pa, pa. Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.